Siema, z tej strony Dawid. Dzisiaj na szybko taki odcineczek o pytonach królewskich, o fenomenie tych węży. Dlaczego ten gatunek jest tak naprawdę najpopularniejszym gatunkiem węża na świecie. Kiedyś to były węże zbożowe, bo regiusy uchodziły za trudne do rozmnożenia. To okazało się, że lubią ciepło, lubią ciasno. To rozmnażanie zaczęło przechodzić z hodowcą z dosyć dużą łatwością. W naturalnym środowisku odławiane osobniki mocno od siebie się różniły i ta mnogość genetyki spowodowała, że te węże stały się tak popularne. Słuchajcie, wbrew jakiejś tam obiegowej opinii, że są to leżące kamienie, nie są to węże nadaktywne, ale nie są to węże nieaktywne i fajnie nadają się do obserwacji. Trzymanie ich w dużym terrarium może nie da tyle przyjemności, co trzymanie jakichś dziennych gatunków węży, natomiast ludzie trzymają je w tak zwanych raksystemach, w szafach, szufladach i kolekcjonują sobie. Nawet nie zawsze mnożą, chociaż dla nas, dla hodowców, yy, tym takim zwieńczeniem tej pracy hodowlanej jest to, co uzyskamy, czyli te geny, które pomieszamy. Ale dzisiaj chciałbym Wam pokazać, dlaczego regiusy są tak popularne. Moim zdaniem są to takie pawie wśród węży. Każdy z nich może być inny. Na regiusie mamy prawie każdy możliwy kolor. Jedyny kolor, jakiego brakuje na regiusie, to jest kolor czerwony. Pokażę Wam teraz różne kontrastowe regiusy i powiedzcie, jak można się nie zakochać w tym gatunku. Do tego można łączyć, te geny często ze sobą współpracują, w połączeniu dają jeszcze różne efekty. Więc dzisiaj taki film, w którym dużo pokażę Wam węży. Będę przynosił po dwa węże i będę starał się, żeby te węże były kontrastowe w stosunku do siebie. Spójrzcie, pierwsze zestawienie. Tutaj mamy węża odmiany Black Head. Cechuje się tym, że jest ciemniejszy od klasika, no jak widać zresztą na załączonym zdjęciu. A tutaj obok wężyk odmiany Black Pastel, Pastel, Piebald. Widzimy całego białego węża z ciemną głową. No słuchajcie, to jest jeden gatunek. Spójrzcie tutaj, dwa wężyki. Jeden to jest Leopard Banana Yellow Belly. I cały czas poruszamy się w jednym gatunku, tak? I to wszystko można ze sobą połączyć, nakładać na siebie. Tutaj mamy Pastel Yellow Belly Lace.
Banana, Leopard, Yellow Belly. Leopard albino, czyli pozbawiony ciemnego barwnika. A tutaj gen Yellow Belly w formie super, czyli ivory. I dodatkowo Leopard, jeszcze possible Orange Dream. Nadal pyton królewski. Następne dwa ciekawe. Tutaj po prostu Piebald. A, imponujące. Duża ilość y, ciemnego koloru. A tutaj mamy już ciemnego węża bez wzoru, Champagne, Blackhead, Black Pastel. Oczywiście nie mówię Wam tutaj o heterozygotach, jakie mają jeszcze te węże dodatkowo, bo nie o to chodzi. Chcę pokazać po prostu różnorodność pytona królewskiego, zarówno jeżeli chodzi o wzór, jak i o yy, ubarwienie. Banana Enchi, asfalt. Niezły kontrast, nie? Tutaj Orange Dream, Leopard, Calico, Pastel. Tutaj Spot Nose. Eight Ball Pinstripe Pastel. Eight Ball to jest połączenie Cinnamona i Black Pastela w formie super Clown. Tutaj wąż pozbawiony wzoru, ale naprawdę przyjrzcie się, przyjrzyjcie się. No mega to fajnie wygląda. Te przebarwienia, takie białe piksele. No a tutaj clown. Odmiana aktualnie topowa taka na świecie. Z różnymi genami robi rewelacyjne efekty. Pastel Fire Lesser Calico. Cały czas nie mówię o heterozygotach, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych węży ma. Yy, tutaj o, akurat kawałek wylinki jeszcze pozostało. Pastel Enchi Calico. Akurat tu Het Desert Ghost. Niezła różnorodność, co? G H I Lesser Orange Dream Yellow Belly Pastel. Patrzcie na ten kontrast i nie ma szans, żeby ktoś nie znalazł czegoś dla siebie. W ogóle kolekcjonowanie tych węży, tych odmian barwnych, no to jest jakaś masakra, nie? Jak różnorodno można mieć, a jeszcze łącząc to ze sobą naprawdę, słuchajcie, można uzyskać, to są dwie samiczki, można uzyskać takie efekty, że kopara opada, nie?
No petarda to jest sukcesem tego gatunku. Ta różnorodność odmian barwnych i możliwość ich kombinacji. Oczywiście nie wszystko ze wszystkim się da, bo są formy letalne, są geny, które ze sobą współpracują, robiąc efekty niepozytywne i tak dalej, no ale to jest inna bajka. Ja wam dzisiaj po prostu w takim luźnym filmie chcę pokazać, jak różnorodne mogą być regiusy. Lecimy dalej. Mahogany. Fajny, ciemny gen, który daje, słuchajcie, takie efekty z klaunem w formie super, tworzy tak zwanego sumę, prawie czarnego węża, bez wad genetycznych. Tutaj mamy Fire Calico Het Clown. No. No, kontrast, nie? Tutaj mamy Desert Ghost Mojave. Tutaj mamy Ghost Pastel Fire Butter. Następny mega kontrast, co? To jest samiec A D H D, Banana Pastel, Black Pastel, Yellow Belly. Tu mamy Pastel Leopard Clown. Następny kontrast, nie? I to wszystko mamy w jednym gatunku. No nie ma bata, żeby ten wąż się znudził, jeżeli chodzi o genetykę łączenia. I jeszcze masa rzeczy nie powstała. Enchi Pastel Champagne. Nie mówię o hetach. Cały czas. Pastel Clown. Dorosła samica dwukilowa, nie? Czyli no nie ma tragedii ze stratą, nie? Na wyglądzie. Ale patrzcie na kontraścik. Oczywiście mogą być też całe białe węże, jak ta samiczka, która jest super fire'em, albo ciemne, jak ta G H I Pastel. Ta zaraz będzie kładła jajka, więc jej nie męczy. Fire Butter. O, wierci pięta następna. Pinstripe Lesser. Różnorodność wzoru, koloru niesamowita. Black Pastel. Oczywiście ona jest het pied, stąd też taka specyficzna kolorystyka. Red Stripe. Też het pied. I tak mógłbym wam pokazywać, pokazywać i pokazywać. Znaczy no pewnie wiem, żeby mi się skończyły za jakiś czas, ale chciałem pokazać jakiś tam kontrast. Yy, więc już sami widzicie, no dlaczego wygrywa, dlaczego Regius jest takim fenomenem. Yy, tyle w temacie na dzisiaj. Taki luźniejszy odcinek, czasu mało, więc po prostu przy sprzątaniu yy, przez te dziesięć piętnaście minut wyciągnąć, pokazać parę węży, to dla mnie nie problem. Yy, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Elo.